Ale ci, którzy wiedzą, że czynili złe, złe rzeczy i do tej pory nie spotkała ich odpowiedzialność, niech wiedzą, że naprawdę nie będzie ani świętych krów, ani jakichś nieformalnych immunitetów, ani bezprawnych działań. Są takie momenty w historii każdego kraju, że trzeba ogarnąć się po zdarzeniach, które wstrząsają często scenami politycznymi, stanąć twardo na ziemi, powstrzymać emocje i na nowo ruszyć i z takim impetem i wiarą we własne siły do roboty, do pracy.
Sędzia Waldemar Żurek, nieprzejednany krytyk Zjednoczonej Prawicy, zastąpił na stanowisku ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego Adama Bodnara. Do rządu wraca też Marcin Kierwiński, pseudonim Pogłos. I są to dwie największe zmiany podczas rekonstrukcji, którą przeprowadził i o której poinformował premier Donald Tusk. Ale to nie jedyne istotne informacje, które usłyszeliśmy. O tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Dobiega nam końca serial pod tytułem Rekonstrukcja. Premier Donald Tusk ogłosił nazwiska nowych ministrów i, jak sam mówi, są to komandosi, ludzie do zadań specjalnych, ale o tym jeszcze za chwilę. Teraz tylko część oficjalna, a więc część w Pałacu Prezydenckim, decyzja prezydenta i kandydaci staną się pełnoprawnymi ministrami. Premier Donald Tusk mówił wiele o zagrożeniach zewnętrznych i wewnętrznych, mówił trochę o geopolityce, ale mówił także o tym, że jeden upadek, czyli wybory prezydenckie, nie przekreślają całego wyścigu. Mówił o tym, że jeszcze zobaczymy, do czego zdolni są członkowie rządu, o których dzisiaj mówił, a to zabrzmiało złowieszczo. Ja oceniam generalnie to przemówienie premiera Donalda Tuska jako zapowiedź utwardzenia kursu właśnie. Po pierwsze dlatego, że Donald Tusk mówił o tym, że czas się ogarnąć, że czas zakończyć kłótnie w koalicji rządzącej, że trzeba przypomnieć sobie, dlaczego rząd powstał i dlaczego te formacje doszły do władzy, ale mówił też sporo o oponentach politycznych i biorąc pod uwagę, jakich ludzi wziął do rządu, odczytuję to jako zapowiedź jeszcze bardziej twardej gry, jeszcze twardszej gry ze strony premiera Donalda Tuska i jego ludzi. Największa niespodzianka, największa sensacja, największe zaskoczenie to dymisja Adama Bodnara. Na nią się co prawda zapowiadało od dłuższego czasu, ale wydawało się, że mimo wszystko minister sprawiedliwości utrzyma się na stanowisku.
To, że tak się nie stanie, było już pewne wczoraj. Tym samym potwierdziły się informacje, które Państwu wczoraj mówiłem. Adam Bodnar żegna się ze swoim stanowiskiem i nie pomogło gorliwe wykonywanie rozkazów, poleceń Donalda Tuska, nie pomogło zaprzeczenie wszystkim swoim działaniom i wartościom, które wcześniej przyświecały Bodnarowi. Adam Bodnar został wyrzucony z rządu i jest już nikomu niepotrzebny. Pytanie otwarte, co będzie z nim dalej, bo mówi się o tym, że miałby chęć na jakieś stanowisko, które zagwarantuje mu immunitet. Czy to Europejski Trybunał Praw Człowieka, czy to Międzynarodowy Trybunał Karny, a być może Trybunał Konstytucyjny. Wszystko po to, by uniknąć ręki sprawiedliwości, by uniknąć rozliczeń, które na pewno by go dosięgły i być może go dosięgną, bo Adam Bodnar sytuuje się w czołówce polityków, którzy będą rozliczani przez nową władzę, gdy ta nastanie, bo w końcu ona nastanie, prędzej czy później. A Adama Bodnara zapamiętamy m.in. z nielegalnego, bezprawnego przejęcia Prokuratury Krajowej, z siłowego wejścia do Krajowej Rady Sądownictwa, czy z wielu skandalicznych decyzji personalnych. To minister sprawiedliwości, który otwarcie, z rozbrajającą szczerością przyznał, że szuka podstawy prawnej do swoich działań. Już to jest bardzo znamienne. Adama Bodnara żegnamy więc bez żalu, ale... No właśnie, w tej całej układance jest pewne ale. Zastępuje go Waldemar Żurek. Sędzia Sądu Okręgowego w Krakowie, były rzecznik Krajowej Rady Sądownictwa, obecnie wiceszef Krajowej Szkoły Prokuratorów i Sędziów, nieprzejednany krytyk Zjednoczonej Prawicy, Prawa i Sprawiedliwości, Zbigniewa Ziobry i całej reformy wymiaru sprawiedliwości. Waldemar Żurek był w pewnym momencie główną twarzą walki z Prawem i Sprawiedliwością i ta nominacja budzi z jednej strony oczywiście zaskoczenie, bo nikt się tego nie spodziewał, ale z drugiej strony daje do zrozumienia, że skończyła się miękka gra, jeżeli ona w ogóle kiedykolwiek miała miejsce. Ale warto wspomnieć, dlaczego Adam Bodnar został pożegnany. Ano dlatego podziękowano Bodnarowi, że uznano, że rozliczenia Prawa i Sprawiedliwości, głównie te wyimaginowane, rzekome, idą po prostu za wolno. I że trzeba kogoś twardszego, kogoś trzeba bardziej zdecydowanego, zdeterminowanego. A Waldemar Żurek taki będzie. Spodziewam się de facto fanatyka politycznego na tym stanowisku, dlatego że Waldemar Żurek będzie miał osobiste motywacje, by walczyć z Prawem i Sprawiedliwością i już to pokazuje, w którym to wszystko kierunku pójdzie. Zwłaszcza że Donald Tusk, argumentując, mówiąc o tych zmianach w rządzie, wspomniał o tym, że jeszcze zdziwimy się, do czego ci ludzie są zdolni, ale także o tym w kontekście Waldemara Żurka i Marcina Kierwińskiego, o którym za chwilę, że są to ludzie, którzy od pierwszych dni się nie zawahają i że kończą się jakieś rzekome Immunitety, jakaś tarcza ochronna, to wszystko pokazuje, w którym kierunku rząd Donalda Tuska będzie zmierzać, a więc będzie utwardzać swój kurs i to nie jest wiadomość dobra. No i Marcin Kierwiński, drugie zaskoczenie w jakimś sensie. Marcin Kierwiński wraca na stanowisko ministra spraw wewnętrznych i administracji. Wcześniej został wysłany do Parlamentu Europejskiego, ostatnio był pełnomocnikiem rządu do spraw powodzi, też odbudowy po powodzi, a Tomasz Siemoniak, dotychczasowy minister spraw wewnętrznych i administracji, będzie koordynatorem służb specjalnych, rozdzielenie więc tych dwóch funkcji. Natomiast Marcin Kierwiński na stanowisku szefa MSWiA oznacza, no właśnie, trochę to, co w przypadku Waldemara Żurka, a więc utwardzenie kursu. Donald Tusk sięga po ludzi, którzy się nie zawahają i to akurat powinno dać wszystkim do myślenia. Oprócz tego mamy jeszcze kilka zmian instytucjonalnych. Część resortów znika, pojawiają się nowe, na przykład mamy nowy super resort finansów i gospodarki, na jego czele Andrzej Domański, ale mamy także Ministerstwo Energii, na jego czele 32-letni polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego Miłosz Motyka. I tu mam poważne wątpliwości i zastrzeżenia, czy on ma kompetencje, by zajmować się tak ważnym resortem, by nim kierować, tak ważnym, tak wrażliwym resortem jak Ministerstwo Energii. Ale oczywiście czas pokaże. Zmiana też na stanowisku minister kultury i dziedzictwa narodowego Hanna Wróblewska, która zrobiła wiele złego, zostaje zastąpiona przez Martę Cienkowską, a więc polityk Polski 2050. Generalnie oczywiście pojawia się trochę nowych nazwisk. Generalnie jeśli popatrzymy na układ sił, on mniej więcej pozostaje niezmienny. Oczywiście zyskuje trochę Polska 2050, może się cieszyć Lewica, może się cieszyć Polskie Stronnictwo Ludowe. Nieco przykrócona zostaje Koalicja Obywatelska, ale sygnał, jaki wysyła Donald Tusk do społeczeństwa, jest taki, że bierzemy się do roboty w końcu, po tych 2 latach, po raz kolejny. No i teraz to już wszystkim pokażemy. No więc to moim zdaniem, szanowni państwo, nie jest nic dobrego. No ale najważniejsze, dwie główne nominacje, jak już wspomniałem. Waldemar Żurek zastępuje Adama Bodnara, a Marcin Kierwiński wskakuje na fotel ministra spraw wewnętrznych i administracji. W dużej mierze pozostała część to kosmetyka, choć oczywiście nie bagatelizuję tego, ale faktem jest, że dobiegł nam końca już ten niestrawny polityczny serial, wręcz ta polityczna telenowela pod tytułem Rekonstrukcja. No i teraz jest pytanie otwarte, co rząd, co Donald Tusk rzuci, by odwrócić uwagę od problemów, bo tych problemów jest bez liku. Donald Tusk i jego rząd jeszcze nigdy wcześniej nie byli tak źle oceniani. Polacy są zniecierpliwieni, są sfrustrowani, są źli na rząd, na Donalda Tuska bezpośrednio, a więc to jest jakaś ucieczka do przodu. Do tego oczywiście masa problemów w kraju, które w dużej mierze wywołał właśnie ten rząd.
No i poza tym ta rekonstrukcja nie zmieni podstawowego faktu, że ta koalicja strukturalnie nie jest zdolna do współpracy i niczego konstruktywnego. No ale 6 sierpnia swój urząd obejmuje prezydent Karol Nawrocki i to też będzie bardzo ciekawy rozdział w tej naszej historii. Na koniec, jak zawsze, prośba do Państwa o komentarz, o ocenę do tej rekonstrukcji, do tych wszystkich zmian, które dzisiaj premier Donald Tusk zaprezentował. Karol Gac, kłaniam się nisko.